Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam na kolejny odcinek Storage Hunter Simulator. Najlepiej sprzedam klejnot za tysiąc siedemset, proszę, proszę, zarobek jedenaście tysięcy, strata dwa tysiące sześćset. Także okej, dobra. Jesteśmy w starym domu. Zobaczmy, czy mamy dzisiaj coś ciekawego. Tu mamy piąteczkę, także bierzemy piąteczkę. Czwóreczka też jest, widzę. Tu później czwóreczka. Mm. Bierzemy piąteczkę i zobaczymy, co tu będzie. No co za koleś, no. Co ty robisz, pajacu? No nie, no to to powinni zmienić, przecież to nie da się tak robić. Masakra. Dobra. Otwieraj waść pani tam, co tam jest. Łocie, kręcie. Piłka. O, jakiś bębenek, tego jeszcze nie widziałem. No dobra. Dawaj, raz, dwa, bo nie ma czasu.
Viejo.
Okay.
Que venda.
Come on. Yep.
Okay.
Okay.
Za dużo wartościowych rzeczy tutaj nie widzę, ale może coś będzie. sześćset złotych tylko, a czy dolarów. Skrzynka oczywiście zamknięta. To od razu na pakę. Zabawka cymbały. Koło unikalne. Osiągnięcie za zweryfikowanie dwudziestu unikalnych halloweenowych, a czy za zweryfikowanie halloweenowych rzeczy. Dobra, bębenek, werbel, klatka, legendarny pierścionek, pudełko. Mamy to, także idzie na sprzedaż. Znowu tani boks i legendarka. No to ciekawe.
Ja bym to wszystko zawiózł tam, żeby to jak najszybciej podbić reputację. Nie wiem, co o tym myślicie, ale chyba tak zrobimy. Nawet te legendarne zawiozę. Chcę mieć ten box, raczej ten lombard drugi już, żeby tam operować. W sumie na dwa by pasowało później jeździć, ale jak to zaopatrzyć oba? Jeden, jedna licytacja tu, druga tam. No, to jest zweryfikowane, tak. A jeden kolega mi pisał, ja to nagrywam oczywiście później, jak komentarz był, że w lewym górnym rogu po aukcji się ukazuje, ile jest warty boks. Ja to muszę przyuważyć, bo nigdy na to nie zwracałem uwagi. Ile są warte przedmioty w boksie. Na następnej aukcji tak zrobimy. Dobra, wszystko? Wszystko. No to jedziemy. Opchniemy to wszystko. I może już będziemy do nowego lombardu pchać rzeczy. Jak to się uda. Ta legendarna rzecz powinna bardzo podbić reputację, mam nadzieję. Drogi, kurde, bo tu jedzie szaleniec. Dobra, przejedziemy sobie tutaj. Gdzie ten lombard? A, jeszcze dalej, dobra. Tutaj. I tym brzegiem tutaj. Dzień dobry. A, kolego, niedługo już tu będziesz tylko pracował. Dobra, zobaczmy.
Zamknięta skrzynia oczywiście. No, dziewiętnasty poziom, kurde, nie dało to. pięćset brakuje. No dobra. No to musimy coś zrobić, żeby to dozbierać. O kurde, ty, ty fagasie, ty. Zobaczymy, jakie tutaj mamy dzisiaj licytacje. O, na razie nie ma za bardzo takich lepszych. No ale coś by możemy zhandlować. Jest jedna. Dobra, weźmiemy to i później pojedziemy na aukcję w ciemno jeszcze. Dawaj tą jedynkę szybko. Mało rzeczy, dobra, zabierzemy się.
Come on.
OK.
Yeah. Follow.
はい。
Come on.
Yep.
Dawać szybciej, dawać, dawać, bo się ściemnia.
Okay.
jedenasta, już dwunasta dochodzi.
ここだ。
Yep.
Jeszcze podbił, no co za koleś. Dobra, to już będzie wszystko chyba. Dziękuję. Dobra, nie pajacuj. Bierz się za sprzątanie. Same śmieci. Skrzynia druga zamknięta. Ach, te piłki to tutaj będzie stało. O, powiedzmy. <clears throat> Mapa. Mapa skarbu. Śmieć. Stół. Grill komercyjny. O, halloweenowy duch. <laughs> Ciekawe. Ciekawe. Halloweenowego ducha to ja bym chciał do domu sobie wziąć. Może. Świeca Halloween. A ona się pali? Tego nie zobaczymy tutaj. Dobra. To bym chciał sobie zabrać ze sobą.
Do mojego domu. Zobaczyć, czy to będzie działać. Jakby, czy to będzie świecić, ta świeca. Jak nie, no to pójdzie na sprzedaż. Dobra, piła. Taborecik. No nie tak to miało być. Kuchenka. Czy co to? Grill. Będziesz stał? Będziesz. Tu jeszcze coś jest, jakaś miska. Dobra. Zabieramy też ducha. No i dobra. Ciśniemy do lombardu i na aukcję. Cześć kolego. Mapa to. Skrzynki. Dobra. sto punktów brakuje. Kurczę blaszka, no. Teraz tak, podjedziemy do gościa, który tutaj otwiera skrzynki. Nie będę z tymi skrzynkami jechał już tam. Tylko gdzie on jest? Tutaj. Otworzysz mi to. To. Dobra. Czy tędy gdzieś przejadę? Gówno. Tędy nie przejadę. Dobra, mamy siedem godzin, żeby sprzedać towar jeszcze i kupić ten lombard.
Co tu mamy? Mamy dwie aukcje. Dobra, bierzemy tą, najpierw tą droższą. Kategoria klasa A, hobby i zabawki.
Follow!
Hi.
Come on!
Come on.
Come on! Echo! Yeah! Yep!
tysiąc pięćset. Nie wiem, tu się nic nie pokazało, że jest w lewym górnym rogu jakieś coś. Może nie, nie przy tym, nie w aukcji w ciemno. Ale dobra. Będę, jak nie zapomnę, to spojrzę kiedyś. Coś tu jeszcze wyleciało. O. Przynęta wędkarska oczywiście. Dobra, tego ducha na razie wypakuję, bo będzie przeszkadzał. Dobra, mamy komiksy. Oczywiście pakujemy to wszystko. Tu powinni zrobić wjazd do tego magazynu przecież. Ileż można latać tam i z powrotem. Dobra, mamy... O, unikalne skrzypce. No dobra, no to... To już nam na pewno da coś. Sprzedam oczywiście najpierw od tych naj, naj, najmniej cennych rzeczy i spróbujemy odblokować ten lombard, a później jak już będziemy mieli ten lombard, to to od razu wstawię tę resztę rzeczy do lombardu, mam nadzieję. Dobra, dawaj szybko. O, tutaj wypadła aż jedna rzecz, także A, tutaj pisze koszt tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem, wartość tysiąc dwieście trzydzieści cztery. No to tutaj straciłem. <laughs> Dobra, już teraz widzę, okej, spoko. No ale to jest chyba bez naprawy liczone, nie wiem. I bez jakby po cenie rynkowej, nie to, że w lombardzie sprzedajemy. Czy swoim jakbyśmy sprzedawali, to jest drożej. Dobra, pakuj to. Szybko. Zdążymy jeszcze tą aukcję pyknąć, czy nie? To jest blisko, także może się uda.
Follow!
Que venda.
Yeah!
Okay.
Okay!
Venga.
Follow!
Okay.
Klasa C, wyposażenie.
Come on! Okay! Yep! Come on!
No jeszcze podbijasz. Dobra. Wartość. A tutaj teraz nie pokazuje wartości. Dopiero jak się otworzy chyba. Nie wiem. Dobra, nie tą stronę. Ale śmieci. Piąta. Kurde, nie wiem, czy zdążę. Dwie godziny. Niecałe. Jeszcze trzeba dojechać tam.
Dobra. Halloweenowy critter jakiś. O, kamienny młynek. Dobra. Jest cenne coś. <clears throat> Walka z czasem. Dawaj, szybko, szybko. Save. W sejfie oczywiście nic. O, to jest ten duch. <laughs> Co mamy? Ciekawe, czy w domu można go tak podwiesić pod sufitem. Kompas. Kamera. Kolejny kompas. No tutaj to zarobimy na tym chyba. Kolejny kompas. Wiertarka. Młotek i piła. Ok. Zobaczę jeszcze tylko wartość, czy tutaj pokaże mi teraz. Ta, wartość dwa tysiące, dałem tysiąc czterysta. Ok. Pakuj tego ducha. I lecimy do tego lombardu tutaj. Ej, co tu się stało? Ślisko czy jak? <laughs> Dobra, jesteśmy. Dobry. Kolego, mam do ciebie coś na sprzedaż. Te pierdoły sprzedajemy najpierw, najtańsze.
Mamy dwudziesty poziom. Kamień milowy odblokowany. Dobra, zobaczmy teraz, czy możemy to kupić. Za pięć tysięcy, tak jest. O kurczę. Kupiłem lombard, proszę Państwa, i teraz tak. Co my tu mamy? Oczywiście możemy wybrać sobie swoje te, ale kupujemy najpierw wszystkie ulepszenia, targowanie się to i to, magazyn oczywiście też. A czy tu jest magazyn? Tu jest pięćdziesiąt, ok. Tu są komórki i wszystko odblokowane. O, cię kręcę. Cztery rzeczy duże. Tutaj ile rzeczy. No i teraz wybierzemy kategorię. Tam miałem takie, to tutaj wybierzemy sztukę i kulturę. Powiedzmy, że modę i sport. Ok. I wrócimy teraz. Gdzie jest nasze to? A tutaj, ok. Wrzucimy, niech on to wystawia już. O. Dobra, jeszcze tylko muszę mu zaznaczyć, żeby on automatycznie uzupełniał chyba. Dobra. I gościu, tutaj masz pole do popisu. Już zaczyna działać, proszę, już statuetka, świeca Halloween. O nie, ja to miałem do domu wziąć. A dobra, to skrzypce. Tego ducha mojego może bym wziął, kurde. No i elegancko, udało się kupić lombard, także tutaj teraz będziemy działać. Yy, muszę zjechać, bo zaraz mnie coś znowu potrąci i będę... Chciałem coś zobaczyć sobie. Yy, dzielnicę. dwudziesty piąty poziom, trzydziesty dom. No. I tu będziemy mieli najlepszy dom już wtedy. I elegancko. Elegancko.
Pożyczki, aukcje. Aukcji już nie ma żadnych. Dobra. Podjadę sobie jeszcze do mojego domu starego. Ja tam zostawię sobie tego ducha. No. I przyjedziemy tutaj jutro, obsłużymy ten lombard. Jedną aukcję zgarniemy stamtąd. Resztę tutaj. Zaopatrzymy ten lombard, żeby było, a w następnym dniu zobaczymy. Może tamten stary lombard jeszcze bym trochę zaopatrzył. No bo nie chcę, żeby stał pusty, no. Chociaż tamte legendarne rzeczy i unikalne to trochę jeszcze zejdzie się, zanim on to sprzeda. No ale jest dużo miejsc pustych. tysiąc siedemset już tylko, no niestety. No nie ma towarów. Te legendarne, unikalne tutaj siedzą. Ale zwykłych nie ma, pustki, niestety. Dobra, sprawdźmy tego ducha. Duchu, duchu. O, to jeszcze jest to. Decorate your home z Halloween. A, udekoruj dom halloweenowymi temami. <laughs> Okej. A duch? Co z duchem? Duch może w powietrzu być, tylko gdzie? Tutaj, żebym jak się w kiblu, żebym się zesrał ze strachu. <laughs> Nie, dobra. No dobra, może być.
Ok. No dobra, idziemy spać. Także kończymy. Dzięki bardzo. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.